Cześć wszystkim. Jestem Gabriela, kocham fitness. Dużo ćwiczyłam i się rozwijałam. Dziękuję za wsparcie. Dzięki za miłość, kocham was wszystkich. Buziaki. Cześć, mam na imię Sofia. Codziennie ćwiczę, lubię też gry wideo, lubię też gry wideo. Dzięki, że doceniacie naszą pracę. Całuski. Mała rada. Chcesz być silny jak ja? Chcesz być silny jak ja? Trenuj codziennie z dyscypliną i determinacją. Wielki buziak. Jestem Vanessa, mam kilka tytułów. Kocham fitness, trenuję codziennie. Buziaki, kocham was wszystkich. Hej, polub film i subskrybuj kanał. Dzięki za oglądanie. Kocham was. Cześć, jestem Izabela, mam ten klub. Jestem bizneswoman i kulturystką. Fitness dał mi to wszystko. Buziaki, kocham was. Mam na imię Maria. Trenuję na siłowni. Moje ciało rośnie. Mam pełno energii. Radosne buziaki dla was wszystkich. Hej, podoba ci się treść, którą tu znalazłeś? Subskrybuj kanał, polub film, skomentuj i podziel się ze znajomymi. Subskrybuj kanał, polub film, skomentuj i podziel się ze znajomymi. Buziaki, kocham was wszystkich. Cześć, mam na imię Manuela. Gdy tylko mogę, chodzę na spacery do lasu. Kocham przyrodę, fitness i was wszystkich. Buziaki!
Cześć, jestem Emil. Pokonałem wiele trudności dzięki treningowi siłowemu. Dzięki treningowi siłowemu. Buziaki. Cześć, jestem Angelika. Jestem bardzo zdyscyplinowana. Codziennie trenuję i stosuję dietę wysokobiałkową. Ciągle się rozwijam. Buziaki dla Was. Cześć wszystkim. Subskrybujcie i lajkujcie, by wesprzeć kanał. Buziaki, jesteście moją motywacją. Kocham Was. Cześć, jestem Sabrina. Kocham Was wszystkich. Jesteście moimi skarbami, buziaki. Witajcie, kochani. Jestem Kristina. Jestem dietetykiem i trenuję siłowo. Buziaki. Kocham Was wszystkich. Buziaki. Cześć ludzie. Jestem Tatiana, właścicielka tego baru. Jestem też fizjoterapeutką i uwielbiam siłownię. Wielkie buziaki dla Was.
Cześć ludzie! Subskrybuj kanał i polub film. Buziaki, jesteście moimi skarbami. Cześć, nazywam się Renata. Jestem policjantką federalną. Jestem mistrzynią świata. Wygrałam kilka zawodów kulturystycznych. Buziaki, kocham was. Każdy pot to ukryty postęp. Ciało osiąga to, w co wierzy umysł. Nie poddawaj się. Chwilowy ból wart wiecznej chwały. Siła buduje się powtórzenie po powtórzeniu. Dziś walczyłeś. Jutro będziesz wdzięczny. Skup się teraz. Efekty przyjdą później. Zmęczenie mija, duma zostaje. Umysł to twój najsilniejszy mięsień.
Przekraczaj swoje granice. One kłamią. Każdy upadek to krok do lepszego ciebie. Weź głęboki wdech i spróbuj jeszcze raz. Co trudne dziś, będzie łatwe jutro. Każdy trening to prezent dla przyszłego ciebie. Nie przestawaj, aż poczujesz dumę. Umysł to twój najsilniejszy mięsień. Postęp czeka poza strefą komfortu. Fokus, siła i wiara to droga zwycięzcy. Każda sekunda wysiłku się liczy. Urodziłeś się, by być silnym. Zły trening to ten, który się nie odbył. Krok po kroku, ale nigdy się nie poddawaj. Twoja siła przewyższa wymówki. Zmęczenie mija, rozwój zostaje. Pal granice, nie czas. Każde powtórzenie to krok do lepszego ja. Sprawdź, czy jesteś silniejszy niż myślisz. Nie trenuj z obowiązku. Trenuj z ambicji. Jesteś siłą. Pot dziś, uśmiech jutro. Niemożliwe istnieje, póki nie spróbujesz. Trening to świętość. Szanuj swoje ciało. Postęp zaczyna się za strefą komfortu. Dzisiejszy ból to jutrzejsze zwycięstwo. Skup się teraz. Efekty zobaczysz w lustrze. Weź głęboki wdech i daj z siebie wszystko. Każda kropla potu jest cenna. Mięśnie rosną na granicy wytrzymałości. Twój upór stanie się legendą. Wykorzystaj szansę, by być lepszym dziś. Nie czekaj na motywację. Stwórz dyscyplinę. Twoje ciało zasługuje na ten wysiłek. Wstań, biegnij, pokonaj. Nie ma półśrodków. Jedyną przeszkodą jest twój umysł.
Nie poddawaj się w połowie drogi. Silny wstaje po każdym upadku. Trenuj, jakby zależało od tego życie. Twoja droga, zasady i zwycięstwo.
Skorzystaj z szansy, by być lepszym dziś. Twoja wytrwałość stanie się spuścizną, mięśnie rosną na granicy wytrzymałości. Nie przestawaj, aż poczujesz blask. Twoja determinacja ucisza wątpliwości. Trening to świętość. Szanuj swoje ciało. Każda sekunda wysiłku buduje jutro. Niemożliwe istnieje, póki nie spróbujesz. Dziś pot, jutro uśmiech. Jesteś siłą, której szukasz. Umysł rozkazuje, ciało słucha. Rzuć wyzwanie, nie mogę, i zadziwisz się. Każdy wysiłek rzeźbi cię wewnątrz i na zewnątrz. Dzisiejszy pot to jutrzejsza duma. Nie ma skrótów do silnego ciała. Ból jest chwilowy. Siła jest wieczna. Podnoś ciężary, łam granice. Skup się na teraz. Oddychaj i ruszaj. Twój postęp nie spieszy się, ale nie stoi. Jedyna porażka to niepróbowanie. Dziś trudno, jutro niezwyciężony. Uszanuj proces. Świętuj każdy postęp. Nie ćwicz dla wyglądu. Ćwicz dla szacunku do siebie. Dyscyplina przewyższa motywację. Każdy krok to zwycięstwo. Zmęczony? Odpocznij, ale nie rezygnuj. Twoje ciało to twoje arcydzieło. Rzeźb je.
Siła nie z ciała, a z duszy.
Twoja podróż inspiruje bardziej niż myślisz. Siła rośnie z każdym powtórzeniem. Twoja determinacja to najlepsze białko. Zmęczenie napędza twój rozwój. Nie ma, nie mogę. Jest, jeszcze nie. Chwyć sztangę. Chwyć swój cel. Twoja siła sięga poza siłownię. Każdy dzień to szansa być 1% lepszym. Ciało sięga tam, gdzie wierzy umysł. Pot to magia zmieniająca twoje ciało. Porzuć wymówki. Pokochaj pot. Urodziłeś się, by być wyjątkowym. Trening to twoja świątynia, szanuj ją. Wątpili w ciebie? Udowodnij, że się mylili. Jesteś silny jak góra. Jesteś silniejszy niż myślisz. Każde powtórzenie buduje twój zamek. Najlepsza wersja ciebie jest w budowie. Nie przestawaj, gdy boli, a gdy czujesz dumę. Twój limit określasz tylko ty. Trenuj z pasją, żyj z wdziękiem. Feniks z popiołów, ty ze zmęczenia. Uwierz, dasz radę. Umysł to najważniejszy mięsień. Wzmacniaj go. Każda kropla potu to złoto dla ciała. Nie trenuj dla mody, trenuj dla zmiany.
Zmęczenie to zazdrość o twój postęp. Rzuć wyzwanie niemożliwemu dziś. Ból to zaproszenie do rozwoju. Ciężar na sztandze, lekkość w duszy. Skup się, ciało słucha twych komend. Wymówki? Tylko jutro. Dziś to walka. Każde powtórzenie to pokonuje cię. Twa siła rośnie, gdy świat wątpi.
Wdychaj strach, wydychaj zwycięstwo. Pot zmywa wątpliwości. Ciężki trening, wieczna duma. Twój limit to dopiero początek. Każdy krok oddala cię od starego ja. Chwyć żelazo, porzuć lęki. Silny zewnątrz, niezłomny wewnątrz. Nie mogę, nie istnieje. Jest tylko siła i determinacja. Twoja dyscyplina to tajna broń. Silny zewnątrz, niezłomny wewnątrz. Twa droga rozpala ogień w innych. Pot na treningu to wzrost pewności. Nie idź za modą, twórz legendę. Ostatnie powtórzenie tworzy mistrza. Mięśnie rosną w cichym krzyku. Upadłeś? Wstań z jeszcze większą wolą walki. Twoja droga inspiruje nieświadomie. Pal tłuszcz, pal kalorie. Twój upór topi przeszkody. Skup się na teraz. Wszystko albo nic. Trenuj jak wojowniczka. Żyj jak królowa. Każda sekunda wysiłku to inwestycja. Nie przestawaj, gdy boli, a gdy czujesz dumę. Twe ciało to legenda w budowie. Wytrzymałość zdobywa się w ostatnim powtórzeniu. Dzisiejszy pot to jutrzejszy uśmiech. Postęp czeka za uczuciem palenia. Uwolnij swój potencjał potem. Silny nie ten, co nie upada, lecz się nie poddaje. Każdy osiągnięty cel to pokonany wróg. Ból jest chwilowy, duma wieczna. Głowa do góry, jesteś ponad swoje granice. Trening to miłość własna w akcji. Twoja odwaga brzmi w podnoszonym ciężarze. Nie ma cudów, jest żelazo i pot.
Zmęczenie to cena chwały. Twoja niezwyciężona wersja czeka. Dzisiejsza furia buduje jutro. Uderz się w pierś. Zasługujesz na to. Jedyny stracony trening to ten niepoczęty. Ogień w mięśniach, lód w umyśle. Każdy zdrowy wybór to zwycięstwo. Twoja siła jest zaraźliwa. Rozsiewaj energię. Obudź w sobie olbrzyma.
Twój umysł to klucz. Zamknij zniechęcenie. Każda kropla potu to ziarno zwycięstwa. Ból to znak, że żyjesz. Nie noś ciężarów, noś dowody. Porażka nie jest twoim losem. Wdychaj odwagę, wydychaj sukces. Twe ciało mówi językiem wysiłku. Limit to iluzja słabego umysłu. Dziś dzień, by być lepszym. Każde powtórzenie to cios w zwątpienie. Silny z zewnątrz, niezniszczalny wewnątrz. Twoja droga to ruchoma inspiracja. Ciężki trening to wieczna duma. Nie podążaj za trendami, twórz legendę. Dziś pot, jutro łzy szczęścia. Żelazo nie pyta, słucha. Rzuć sobie wyzwanie. Jesteś swoją jedyną konkurencją. Każdy cel to krok ku Olimpowi. Fokus. Ciało to świątynia, nie magazyn. Zmęczony? Świetnie, działa. Twoja siła ucisza sceptyków. Trenuj, jakby tlen był w nadmiarze. Nie ma nie mogę, jest zrobię to. Dyscyplina to twoje najlepsze białko. Twoja wytrwałość to twój podpis.
Łam rekordy, nie obietnice. Mięśnie rosną w ciszy bólu. Każdy zdrowy wybór to samomiłość. Wstań, nawet gdy świat się wali. Twoja odwaga jest zaraźliwa. Postęp wymaga krwi, potu i wiary. Ogień w treningu, spokój w duszy. Trenuj dla szacunku, nie wyglądu. Twój limit to gdzie go postawisz. Ostatnia kropla potu jest kluczowa. Siła buduje się łzami i żelazem. Twoja historia zaczyna się teraz. Zmęczenie to cena za chwałę. Zmęczenie to cena za chwałę. Przestań, gdy rodzi się legenda. Twoja determinacja jest niezłomna. Trenuj z pasją, żyj z wdzięcznością. Każdy krok oddala zniechęcenie. Twoja siła inspiruje innych. Twoja siła inspiruje innych. Zły trening to ten opuszczony. Skup się, przyszłość ci podziękuje. Pal tłuszcz, pal kalorie, uwierz w siebie. Jesteś czystą energią. Umysł rządzi, wszechświat słucha. Pot to język zwycięzców. Trenuj ciało, bądź wdzięczny zawsze. Nie ma cudów, jest wytrwałość. Nie ma cudów, jest wytrwałość. Twoja droga to twoje zwycięstwo. Twoja droga to twoje zwycięstwo.
Ból jest tymczasowy. Dziedzictwo wieczne. Nie poddajesz się, odradzasz. Każdy oddech to okrzyk bojowy. Dziś piszesz swoją legendę. Twój spokój to twoja siła. Eksploduj teraz. Rezultat natychmiast.
Umysł rozkazuje, żądaj zwycięstwa. Każda kropla potu pisze historię. Ból to cena transformacji. Nie dźwigaj żelaza, nieś odwagę. Ciało słucha twego wewnętrznego głosu. Porażka to nie przepaść, to szczebel. Dziś pokonujesz przeszkody. Spal kalorie swoją energią. Każde powtórzenie to krok do zwycięstwa.